Dlaczego boks? Czy boks był wtedy bardziej popularny niż inne dyscypliny? Czy ty lubiłeś się bić? Czy byłeś łobuziakiem? Dlaczego trafiłeś do boksu?
No tam było wszystkiego po trochu. Jak przyszedłem do internatu, przyjechałem z Lubelskiego, no to tam paru chłopaków już było starszych o 2 lata, na przykład Podżorski Janek już trenował. Leszek Piotrowski poszedł od pierwszej klasy, a ja dopiero poszedłem od drugiej, tak jakoś wyszło. No. W 72 roku przyjechałem ze świąt i od stycznia poszedłem w szkole w czwórce, tam trenowaliśmy. No i tak zostało.
Twój pierwszy trener?
Mój pierwszy trener to był nazwisko Wrazidło, a taki, co tam cały czas tego chodzenia, ta pozycja bokserska, kurczę, no tak to człowiek pamięta, nie? Czarnecki. Czarnecki, świętej pamięci wiadomo wszyscy, ale to taka stara szkoła, wszystko, no podobało mi się to. No i co, później w tym 72 roku, no to tam nie było tak, że ktoś chodził półtora roku, czy ja tam na przykład miesiąc, tam trener odliczał sparingi i tak dalej, to stało się czasami lanie, no ale no tak to jest, no ale przyszło się do internatu, <laughs> kolację się zjadło i się kombinowało, żeby na drugi dzień, jak coś będzie, za 2 dni jakoś tak już nie dostać tego lania. No i to tak było. W 72 roku, pamiętam, na jesieni wystartowałem na Mistrzostwach Śląska. Na Mistrzostwach Śląska jedną walkę wygrałem, w eliminacjach drugą przegrałem, nawet nie pamiętam z kim. A w 73 roku już zdobyłem trzecie miejsce. W naszej wadze, bo to w lekkiej szedłem, to chyba było 28 zawodników, także niesamowita ilość zawodników to było w Michałkowicach. No, dużo, dużo zawodników.
Kiedy poczułeś, że w tym boksie zostaniesz na dłużej? Dzisiaj się okazuje, że zostałeś praktycznie na całe swoje zawodowe życie. Natomiast wtedy jaki to był taki punkt, taki dzień, takie wydarzenie, taka walka, taki turniej, taki trening, po którym powiedziałeś: dobrze zrobiłem, że przyszedłem na salę treningową i dobrze się tutaj czuję?
No, w czasach kawalerskich to wiadomo, był trening, zawody, no i ja tam nie miałem tu za dużo rodziny, to na hotelu mieszkałem, to przeważnie się szło z kumplami gdzieś na dyskoteki. No i tak człowiek tak to brał troszeczkę i sportowo, rozrywkowo i tak się, no człowiek nie zastanawiał, fajnie idzie, człowiek myślał, że będzie wiecznie młody.
Szło dobrze, była liga, była trzecia liga, przecież zaczęliśmy od trzeciej ligi, weszliśmy do drugiej, do pierwszej, także takie spotkania były, no zacząłem, ja w trzeciej lidze też to byli dobrzy zawodnicy, to byli zawodnicy w trzeciej lidze, którzy się tam nie za bardzo, to tak jak jest na ławce rezerwowych, w każdym, czy w piłce, czy co, że niezły zawodnik, ale nie wystartował, no bo 10 tylko mogło wystartować na meczu. Także ta trzecia liga by się wydawało, ale naprawdę były ciężkie walki, ciężkie walki. No później co? No później już człowiek coraz starszy. Tych trenerów tam przyszedłem bardzo dużo. Pierwsze co zrobiłem, to kurs masażysty. Obsługiwałem kamerę w klubie, już pomagałem chłopakom trenować, biegałem z nimi, ale już tam nie boksowałem. Co ja tam jeszcze robiłem? Speakerem byłem. <laughs> Także taki pomocna dłoń w sekcji. No i później się nadarzył kurs instruktora boksu we Wrocławiu. W 1988 roku klub mi to zapłacił, to były 4 sesje po 10 dni. Trochę to kosztowało, no bo trzeba było hotel zapłacić, jedzenie. No i tak to poszło. Później to już szybko ten czas leciał. Byłem trenerem początkujących, byłem trenerem juniorów, byłem trenerem w drugiej lidze, drugim trenerem Statkiem Ładą. I później działacze porozmawiali ze Zbyszkiem Sztupeckim, on z Gniezna, i on w 91 objął jako pierwszy trener zespół. No i w 92 roku pojechaliśmy na zgrupowanie do Rynu, no i tam gdzieś miał załamanie, gdzieś tam rodzinne coś się dowiedział i on w połowie zgrupowania wyjechał. No i zostało to wszystko na mnie, że tak powiem. Także ja to zgrupowanie dokończyłem, później działacze zrobili zebranie, no i ja zostałem pierwszym trenerem. No i miał mi pomagać Józek Musialik, bo trener Krasnożon no to już w ogóle nie trenował, bo on miał wymianę bioder i tak dalej. I został Tadek Łada, Musialik i ja. No i później ja poszedłem do trenera Krasnożona do domu, żeby chociaż przychodził o tej lasce, żeby chociaż czas trzymał, takie rzeczy, no bo ja sam zostałem. Wyjazd na mecz, tarcza i tak dalej. No i tak było przez pół roku. No i później powiedziałem, że no trzeba jakiegoś drugiego trenera załatwić, bo ja nie będę cały czas wszystkiego robił, no. No i powiedzieli mi, że mam sobie poszukać trenera. No to ja zaraz wiedziałem, że Zbychu Kicka pracuje na kopalni.
No a on jak jeździł na zgrupowania kadry, to mu rozwiązali klub. I jak przyjechał ze zgrupowania, to mu nawet ring sprzedali. No tak to kiedyś było, nikt się nie patyczkował. No i pojechaliśmy tam z koleżanką, z kierownikiem i ja. Zyta się tam za bardzo nie zgodziła, ale mówiliśmy, przemyśleć to trzeba, to nie trzeba dzisiaj odpowiedzi. I on już mi tam oko puścił. No i za tydzień już był w Knurowie. No i się zaczęło od 92 roku. Już bardzo dobrze zaboksował w Zamościu Piotrek Borkowski. On pokonał trzech reprezentantów, Kaczyk, Wałejko, Snarski w finale po ciężkiej walce z Jabłońskim przegrał. I to było to. Józek Gilecki zdobył brązowy medal, to już takie było wejście. I jeszcze Zając zdobył brązowy medal i przyjechaliśmy z Zamościa już z medalami. No i w 94 roku już Józek Gilecki zdobył Mistrzostwo Polski w Katowicach. No i później te Mistrzostwa Polski. 93 jeszcze przecież był wcześniej Olszewski, Strzechowski zdobył Mistrzostwo Polski, Darek Wróbel brązowy medal, Kuźmiński brązowy. Już to się zaczęło fajnie tak po te medale. Już w 94 byliśmy trzeci, 95 jako drużynowy medal zdobyliśmy. No a w 93 roku no to zdobyliśmy wicemistrzostwo. No, wszyscy, kto był na tym meczu, to wiedział, jak było, jak to wszystko było pokładane, bo na pewno żeśmy tego meczu nie powinni przegrać u siebie, a jednak przegraliśmy. No tak było, jak było. Ja już nie będę narzekał na tych sędziów, bo pracuję z nimi tyle lat i tak dalej. No ale taka była liga. No, taka była liga, że nie można było wygrać. No. Nawet jakbyś przed czasem wygrał, to by można było stwierdzenie, że może na sado uderzył albo coś takiego. No, takie były czasy. No i te czasy u nas nie potrwały za długo, bo na naszej kopalni zjednoczenia, nie wiem co to wtedy było. Nie mogły być dwie sekcje. W tym naszym zjednoczeniu, czy spółce, jakby ją zwał, były dwie sekcje bokserskie. Mogła zostać tylko jedna. A że Walka Zabrze miała dobrych działaczy, no to oni zostali. Oni zostali, a nam po prostu w 99 roku ja w styczniu poprowadziłem trening i zadzwonili do mnie, żebym nie rozpuszczał zawodników, że prezes zaraz przyjedzie, będzie zebranie. I to było 15 stycznia, rano trening, o godzinie 13-14 dowiedzieliśmy się, że z dniem dzisiejszym zawieszamy sekcję bokserską. Kto chce, może iść na kopalnię, kto chce, może iść do innego klubu.
Po prostu taka wolna amerykanka i tak się skończyła nasza pierwsza liga, z której byliśmy dumni, bo w 96 roku, 7, 5, my żeśmy byli po prostu czołówką w kraju. Czołówką w kraju, no i można takie coś zepsuć, no wszystko można. Szkoda, no ale no co zrobić.
Byłeś później w Walce Zabrze, w Walce Makoszowy.
Tak.
Byłeś w innych klubach.
Byłem w walce, nie wiem, tam 3 lata może. Później Ludwik poszedł na trenera kadry, to ja zostałem w tej walce. No a później też tak było, no trenerzy to tam zawsze coś tam nie pasowało. No, najgorzej było, bo myśmy nie byli zatrudnieni na kopalni. Tu jak byliśmy zatrudnieni na kopalni, to człowiek szedł na trening, czy rano, czy po południu, nic się interesowało, jakieś pieniążki człowiek miał. No tak jak teraz. Dzisiaj zawodnik kończy trening, przyjeżdża ze zgrupowania, nie jest nigdzie zatrudniony, no i co? No, jak pójdzie do pracy, nie da rady połączyć praca z treningiem, to się nie da. Kto boksował, to może coś powiedzieć. Wystarczy tylko wstać rano i nic nie robić w tej pracy. Wystarczy wstać rano i tam być. Jak to mówią, na kopalni wystarczy zjechać i wyjechać i jesteś zmęczony. To już jest inna praca organizmu. To się nie da oszukać. To trzeba się skupić albo na sporcie, albo na pracy. No a tak się nie da. No, na dzień dzisiejszy mamy to, co mamy. Mamy 2 mistrzów polskich, mamy 3 mistrzów polskich, mamy 4 żeśmy mieli. No ale no, nie idzie tego ogarnąć. Nie idzie tego ogarnąć finansowo i tak dalej. No jest to, co jest. Przecież Damian, wszyscy wiemy, że jako jedyny pojechał na olimpiadę, poleciał do Tokio, zdobył kwalifikacje. Przecież to jest takie wyróżnienie. Jako jedyny zawodnik w kraju kwalifikacje załatwił. No to już jest coś, prawda? No, trochę działacze pomogli, no może nie trochę, bo jak ja bym samochód dostał, to bym nie powiedział trochę, nie? To trzeba być troszeczkę normalnie szczerym. Po prostu dostał z Suzuki samochód, no za to, że miał wyniki. Także już mieli jakieś pieniążki, nie wiem jak teraz, ja w sprawie pieniędzy się nie pytam ich, nic. Nie wiem jak tam teraz z tymi wypłatami, jak co, jak oni dostają. No i tak po prostu, tak człowiek to ciągnie do następnej olimpiady. A jak będzie, jak to wszystko będzie, to czas pokaże.
Wróćmy do Tokio na chwileczkę. Co dla ciebie, dla trenera oznaczał ten wyjazd? Wcześniej, kilka lat wcześniej byłeś pierwszym trenerem kadry narodowej. Później jak jechałeś z Damianem do Tokio, to już byłeś asystentem. Natomiast tak prywatnie i sportowo, Po tych 40 kilku latach pracy w boksie, jak ty ten sukces odbierałeś?
No, na pewno zadowolenie, ale ja z Durkaczem błysnąłem, że tak powiem, no tak sportowo, w 2018 roku, kiedy ja z przygotowania klubowego pojechałem na turniej Sztama i Dudi wygrał 3 walki pod rząd i przegrał walkę z Kazachem, no przegrał, bo już był zmęczony, no to też, to był z juniora dopiero, no ale jaki sukces zrobił, on w półfinale wygrał z medalistą Mistrzostw Świata. No, Kazach miał 3 walki, 2, a Dudi już miał 3, to też jest różnica w takim turnieju. No i on się już dobrze zaprezentował. No, moim zdaniem Durkacz powinien to, co on robił, tylko powielać to i nie trzeba go zmieniać do żadnej bójki, bo tam niektórzy mówią, on za mało ciosów zadaje to. Ja zawodników ja oglądałem na Olimpiadzie na Mistrzostwach Świata. Zawodnik, który ma technikę boksu, który tam dotknięciem zaliczy punkt, to wystarczy. To wystarczy. Jemu to by wystarczyło. Ale cały czas przyszedł jeden trener, przyszedł drugi. On jak wyszedł na tą walkę w Tokio, to on był zamęczony. Ja już też kiedyś byłem przetrenowany. To jest tak, że jak leci lewy prosty ci na głowę, to ty w ogóle coś takiego jest, że nie zrobisz uniku. Wolisz ten cios zainkasować. Takie jest przemęczenie. I on to miał. Po prostu przeboksował ambicją i tak dalej. Tam był upał. Za mało tej, nie będę narzekał, za mało było szybkościówek, wszystkiego. No i coś nie zagrało, no. Coś nie zagrało. No, tym bardziej, że on wylosował dobrego zawodnika Rosjanina, no. Ale było, minęło, trzeba wnioski wyciągnąć i tak dalej. No ale tyle co do Tokio.
Mówimy pod kątem 50-lecia twojej pracy w boksie, twojej działalności w boksie. Co chciałbyś jeszcze osiągnąć? Co byłoby takim uhonorowaniem tych wielu lat spędzonych w narożniku, w czasie treningu, tarczowania i tak dalej?
Ja praktycznie to nigdy nie byłem jakiś tam, żebym ja nie wiadomo, no nie, no to trzeba lubić, no to się nie da powiedzieć, co ja bym chciał osiągnąć. Ja bym chciał mieć zdrowie i święty spokój, żeby mi ludzie dali trenować, pozwolili mi na pewne rzeczy, żebym gdzieś mógł pojechać za to, żebym ja do tego nie dokładał. I będzie wszystko dobrze. Ja nie jestem wymagający, ja nie chcę cudów. Po prostu, no tak już jestem. No ja to lubię i tak to trzeba ująć.
Takich głupków trenerów to jest nie za dużo w Polsce. Ale jest dużo, bo ci młodzi, co są trenerzy, to oni jak nie zarobią, to oni po prostu muszą kombinować. Muszą na bramkach stoją, pracują gdzieś, no i w klubie trenują, prawda? No ja jak mam tę emeryturę, to z głodu nie umrę. I dlatego to tak się dzieje. To nie tylko jeden ja jestem. Takich w Polsce to jest dużo trenerów, bo są i z policji, i z wojska, i z kopalni. No i tak to ciągnie, tylko jak długo to się będzie ciągnęło? Przecież w końcu my wszyscy wcześniej czy później umrzemy. <laughs> No jak to długo się będzie ciągnęło? Jak będziemy łatali te wszystkie dziury, ten asfalt, te cholerne dziury? No, nie wiem jak długo. Ktoś by musiał pomóc. Ach, do kogo się zgłosić? Do Pana Boga, no. Nie wiem, zobaczymy.
Irek, w imieniu swoim i wszystkich kibiców serdecznie dzięki za to, co zrobiłeś, bo wszyscy doskonale pamiętamy te najlepsze lata, tłuste lata knurowskiego boksu. No i oby ci zdrowie dopisywało i obyś po Damianie Durkaczu nauczył dobrze boksować kolejnych chłopaków, którzy tutaj przychodzą na tą halę.
No, są chłopaki, a ja dziękuję z mojej strony. Co ja mogę tu, no. Teraz już nie ma tak, że przychodzą zawodnicy z internatu gdzieś. Teraz chłopaki przychodzą, tam to ktoś go namówi, to spróbuje, zobaczy. Jeden, o Jezu, to tyle trzeba pracować. To nie da rady, to gdzie to tak, no. Gdzieś coś nam uciekło, no. No i inna era nastąpiła wszystkiego i każdy tam se woli popykać na fejsie i tak dalej. No a jak się znajdzie jakaś perełka, to chwalić tylko Boga, że akurat u nas w klubie, nie?
Dzięki bardzo.
Dzięki.